Proszę Państwa, można by zapytać, dlaczego o ateizmie ma mówić historyk, a nie teolog czy, czy filozof. Istotnie ja zaczynałem w ogóle swoją karierę zawodową od historii gospodarczej, potem od historii powszechnej, aż w końcu doszedłem do, do dziejów cywilizacji zachodniej i uprawiając historię, coraz bardziej odwoływałem się do swoich zainteresowań z filozofii i teologii, które dosyć wcześnie zacząłem. Nie mówię tutaj już o wychowaniu domowym, ale jeszcze na studiach przeczytałem książkę Claude Tresmontana, Problem istnienia Boga, i niezwykle polecam tę książkę. To jest rzeczywiście wybitna rzecz. Ale najwięcej zawdzięczam papieżowi. I to muszę, to mogę powiedzieć jako człowiek dzisiaj już pod osiemdziesiątkę prawie, bo większość dorosłego życia papież był jakoś obecny w moim życiu. Najpierw jako kardynał, biskup, autor niezwykle ciekawych artykułów, które w prasie katolickiej się pojawiały, no i potem jako papież oczywiście. Więc właściwie przez całe dorosłe życie, świadome intelektualnie, był ze mną. A jego encyklika Fides et Ratio, Wiara i rozum, mogę powiedzieć, że jest fundamentem w ogóle tego, jak ja myślę o świecie i czuję, patrząc na świat i ludzi. W tytule jest, są te szpony. Szpony brzmią strasznie tak agresywnie, ponuro. Ale, i to chciałbym bardzo mocno podkreślić, groza wcale nie jest tylko ponura. Groza jest czasami radosna. To nie tylko nienawistne piłowanie katolików, ale bardzo często fałszywe uśmiechy. I na to zwracajmy uwagę, bo jeżeli mówimy o szponach, to nam się kojarzy z jakąś groźną bajką, a my żyjemy w świecie, w którym jest pełno uśmiechów, pełno iluzji, które nam się przedstawia jako zaspokojenie ludzkich dążeń. I to jest naprawdę niebezpieczne i to jest naprawdę groźne. Dechrystianizacja Zachodu jest faktem. Ostatnio mieliśmy tego drastyczny zupełnie przykład we Francji. dziewięćdziesiąt procent Zgromadzenia Narodowego Francuskiego zagłosowało za to, żeby wprowadzić prawo do tak zwanej aborcji do konstytucji francuskiej. Więc można powiedzieć, jakoś tam świadomych katolików we Francji może jest dziesięć procent. Góra.
W wielu krajach zachodnich kościoły zamyka się i przeznacza się na zupełnie inne cele. Sale konferencyjne, restauracje, sale balowe, bo ich nie opłaca się utrzymywać. To są fakty. Napór ateizmu jest również coraz silniejszy w Polsce. I między innymi ten napór dotyczy pamięci o Janie Pawle drugim. To, co stało się te rok czy dwa lata temu, jest próbą przesunięcia granicy wrażliwości w Polsce, przede wszystkim właśnie przez przesuwanie pamięci o Janie Pawle drugim gdzieś w taką półpamięć. Tak, że był, no wielki człowiek, ale kontrowersyjny, bo on tam zdaje się coś, nie wiadomo co. I to w dużej części społeczeństwa zaczyna budzić takie, no tak, myśmy byli młodzi, może naiwni, nie wszystko byliśmy zauroczeni, ale naprawdę poważnie to trzeba by się przyjrzeć, jak to naprawdę było. Tego rodzaju podszepty na uśmiechach są nam stale prezentowane. Więc ta, te szpony to naprawdę mają czasami uroczy uśmiech. Yy, najogólniej rzecz biorąc, myślę, że istnieją dwie przyczyny dechrystianizacji. Pierwsza to jest yy, właściwie tryb życia, w którym społeczeństwa zachodnie, ale również polskie żyją. Yy, to jest życie instant, to znaczy takie życie, w którym myślimy o bieżących sprawach, o jakichś bieżących problemach. Żyjemy nawet nie obserwacją natury, bo niektórzy zaprzeczą, powiedzą nie, ekologiści to bardzo pilnują natury. Nieprawda. To jest zastępcza religia. Naprawdę dzisiaj mało kto patrzy na przyrodę i zastanawia się, co ona nam mówi. Dlatego na wsi religijność jeszcze jest silniejsza, bo tam ludzie zauważają wschód słońca, zachód słońca, deszcz, nasionka, które zamieniają się w rośliny i tak dalej. Proszę Państwa, czy Państwo nie pomyśleli, jaki, jakich metafor gospodarczych użyłby dzisiaj Chrystus? Używał metafor rolniczych, ziarno, winorośl. Jakich dzisiaj mógłby używać? Z dziedziny spedycji, ubezpieczeń, może reklamy. To jest nasza gospodarka dzisiaj.
Ten sposób życia na co dzień oddala nas od Boga. To jest moim zdaniem jedna z bardzo ważnych przyczyn. Jak można nakłaniać młodych ludzi do wiary, jeżeli stale przypomina im się, że ważna jest jakość życia? Cóż to jest jakość życia? To jest konsumpcja, to jest bezpieczeństwo, to jest przyjemność. To wtedy jakość życia podnosi się. Nie, że ktoś zrobi dobrze czy źle, tylko no, jego jakość jest odpowiednia. No oczywiście ci, co, których jakość życia jest mniejsza, no zasługują co najmniej na politowanie, jeżeli nie na oszczędności. Jak dawniej w P R L-u mówiono, żyj krócej, państwo do ciebie dokłada. Ale oczywiście drugą przyczyną jest agresywna propaganda ateistyczna. I ta agresja wyraża się w bardzo różny sposób. To są pseudonaukowe argumenty o tym, że współczesny naukowiec nie może być człowiekiem wierzącym. Pytanie dlaczego? No bo nie, bo postęp nauki, to Engels w ogóle wymyślił, że rozwój nauki udowodnił nieistnienie Boga. Chyba nie ma większej fundamentalnej bzdury, niż można powiedzieć, używając rozumu. Nic takiego po pierwsze nie miało miejsca, a po drugie nie może mieć miejsca, dlatego, że nikt nie może udowodnić, że czegoś nie ma. Ten, agre-, ten agresywny ateizm wojujący wyraża się zresztą, jak powiedziałem, nie wcale w, gro-, w groźnych pokrzykiwaniach, ale również w dowcipach, w takich różnych głupawych powiedzonkach różnych celebrytów, w prześmiewcach kabaretowych, w powiedzonkach, które krążą w świecie, na zasadzie każdy ma swoją prawdę i ta prawda leży po środku i tak dalej, i tak dalej. W rezultacie powiedziałbym tak, mamy dzisiaj kilka dominujących postaw. I można się zastanawiać, która z tych postaw jest w jakich proporcjach. Pierwsza. Powiedziałbym tak, wiara głęboka. Oparta na świadomym wyborze, praktykach odnoszących się do dekalogu i Ewangelii. Dosyć proste. Oczywiście ludzie są grzeszni i nie można powiedzieć, że tutaj od razu wszyscy są święci, ale to jest pewien rodzaj wyboru, który jest pewniejszy z różnych powodów. Między innymi również, jeżeli się poszukuje szczęścia. Statystyki wszystkie pokazują, że ludzie taki pogląd reprezentujący przeciętnie są bardziej szczęśliwi niż cała reszta, o której powiem.
Postawa druga. Wiara, powiedziałbym, letnia. To jest coś takiego, co można by nazwać katolicyzmem bezobjawowym. To jest takie, no tak, Pan Bóg istnieje, ale ja mam strasznie dużo innych zajęć, więc odłóżmy to nie teraz. O, można powiedzieć, to jest katolicyzm nie teraz. W tej chwili mam ważniejsze sprawy. I to jest otwieranie przestrzeni w człowieku na to, żeby wszystko to, co potem powiem, wjeżdżało, można powiedzieć, na uśmiechu, bez żadnych problemów. Postawa trzecia, agnostycyzm. Co to znaczy? Agnostycyzm to jest taka postawa, ja właściwie to nie wiem, czy Pan Bóg istnieje, czy nie. Zetknąłem się kiedyś na takim spotkaniu publicznym z dosyć energicznym adwersarzem, który, jak, jak powiedziałem do publiczności, proszę Państwa, jest alternatywa. Albo Pan Bóg istnieje, albo nie. Wybierajmy. To ktoś podniósł rękę i zaczął krzyczeć strasznie agresywnie. Nie, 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 jest trzecia postawa. Nie wiem. Ktoś, kto troszkę zna filozofię, to mógłby powiedzieć tak. Facet pomylił epistemologię z ontologią. To znaczy teorię poznania, wiem, nie wiem, z teorią bytu. Jest, nie ma. Nie zdążyłem mu tego wytłumaczyć, bo strasznie się zdenerwował i źle się to skończyło w ogóle. Ale to jest właśnie problem agnostyków, że oni wprowadzają do rozmowy zaburzenie w kierunku tego, co my wiemy, a czego nie wiemy. W co wierzymy, a w co, co to znaczy nie wierzyć. Można powiedzieć tak, to jest taka postawa. Ja napisałem niedawno taki tekścik o y, y, statui Chrystusa Króla w stolicy Timor-Leste, Dili. Ciekawa historia, ale tak sobie pomyślałem, czy Państwo wiedzieli o tym? Pewnie część mogła słyszeć. I czy istnienie tej statui, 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 zależy od tego, czy my o tym wiemy, czy nie? Ktoś wie, a ktoś nie wie. Oczywiście dlatego, co nie wie, to może to nie być ważne albo nie istnieć. Ale pytanie jest podstawowe, czy to jest, czy tego nie ma? Otóż to jest, naprawdę jest. Więc to jest taki przykład mylenia, jak powiedziałem, epistemologii z ontologią. Czwarta postawa. To jest taki ateizm bierny, ale już dosyć niebezpieczny. To jest związane z przemianami współczesnej duchowości. Otóż jest to propaganda taka negatywna, że Kościół to w ogóle po pierwsze głosi ciągle nakazy jakieś, zakazuje czegoś, wtrąca się w życie prywatne Więc jest instytucją totalitarną, niektórzy mówią. Tutaj jest całkowite pomieszanie pojęć, bo odrzuca się pojęcie wolności. Kościół odwołuje się do wolnej woli. Nikt nikogo nie doprowadza siłą do kościoła. Jeżeli ktoś idzie do kościoła, to z własnej woli. No i postawa piąta, ateizm wojujący. I to jest najdziwniejsza, bo ta postawa wynika w gruncie rzeczy z głębokiej wiary. Proszę zauważyć, pytanko bardzo proste do takiego ateisty wojującego. Kochany, wiesz, że Pana Boga nie ma? A skąd wiesz? No nie wiesz. No więc to wierzysz. No wierzę. No więc istnieją tego rodzaju nawiedzeni, którzy są w stanie niezwykle głośno i agresywnie domagać się, domagać się, żeby cały świat postępowy uznał, że Boga nie ma. To jest bardzo dziwny rodzaj fanatycznej wiary, fundamentalizmu ateistycznego, który jest, ma pewne cechy również terroryzmu, to znaczy to jest terroryzm intelektualny. Siadaj, nie, nie, nie odzywaj się, bo jesteś zacofany, niedowykształcony i reprezentujesz ten, tą biomasę, która jeszcze tam krąży koło Kościoła. W dzisiejszym świecie wydaje mi się, że postawy, ta trzecia, czwarta i piąta, zaczynają coraz bardziej przesuwać się i obejmować coraz szersze kręgi społeczeństwa. Pytanie, czy ludzie będą z tego bardziej szczęśliwi? Otóż, jak powiedziałem, statystyki mówią, że nie. Człowiek myślący używa rozumu, ale powinien zauważać, że metoda naukowa opiera się na falsyfikacji czy weryfikacji założeń. To jest słynne twierdzenie Kurta Gödla. Ja wielokrotnie o to powtarzam, ale to jest fundament dzisiejszej filozofii nauki. Kurt Gödel, austriacki logik, stwierdził, udowodnił, że w ramach każdego systemu myślowego można udowodnić tylko to, co jest w jego założeniach. Brawo. Na początku jest akt wiary. Założenie to, są, to jest akt wiary. W to czy tamto. Człowiek myślący bierze przesłanki, analizuje je i wyciąga wnioski. To jest metoda naukowa, rozumowa. Człowiek fanatyczny uważa, że wie, chociaż nie wie. On wierzy, że wie. I to jest najdziwniejsze. I to czasami wierzy w sposób niezwykle agresywny.
No wreszcie człowiek odpowiedzialny mógłby zapytać, bo to, co powiedziałem, to nie jest żadna mądro, moja mądrość. To jest w gruncie rzeczy Jan Paweł drugi. To jest w gruncie rzeczy encyklika Fides et Ratio. I właściwie wszystko inne, co on opisał. Mi jakoś, dla mnie w każdym razie to było ten, to źródło umacnianie w tego rodzaju spojrzeniu na świat. I wreszcie człowiek odpowiedzialny powinien, przypominając sobie dziedzictwo Jana Pawła drugiego, zapytać się, co z tym dziedzictwem zrobiłem ja, konkretnie. Chyba na tym skończę. Dziękuję.